Ewolucja na zewnątrz, rewolucja wewnątrz. Oto Renault Clio pięć. Czy to w ogóle jest nowe Clio? Jeśli przyjrzeć się obu modelom, to można by pomyśleć, że to kuracja odmładzająca. Są nowe reflektory, nowe lampy z tyłu, ostrzejsze przetłoczenia na masce. W dodatku wymiary generacji czwartej i piątej są bardzo podobne. Nowe Clio ma czterysta pięć centymetrów długości i jest o dwanaście milimetrów krótszy od poprzednika. Rozstaw osi wynosi dwa tysiące pięćset osiemdziesiąt trzy milimetry i jest o sześć milimetrów krótszy. Wysokość to sto czterdzieści cztery centymetry zamiast niecałych stu czterdziestu pięciu, ale szerokość wzrosła do prawie stu osiemdziesięciu ze stu siedemdziesięciu trzech centymetrów. Ford Fiesta i Peugeot dwieście osiem są nieco dłuższe, ale węższe. No dobrze, ale skoro wszyscy są mniej więcej tych samych rozmiarów, a Clio w dodatku wygląda prawie identycznie jak czwarta generacja, to samo zresztą dotyczy Forda Fiesty, to czym Renault chce konkurować? Hmm. Przedstawiciele Renault mówią wprost, że z zewnątrz Clio podobało się klientom, więc przeszło ewolucję, ale wnętrze było takim sukcesem, że zafundowano mu rewolucję. Zaraz wszystko wyjaśnię. Zanim fani francuskiej motoryzacji zrzeszeni wokół serwisu francuskie kropka p l zarzucą mi, że przecież teutońskie siły spod znaku Volkswagena robią dokładnie to samo i Golf od czterdziestu lat wygląda tak samo nudno, podczas gdy Clio z generacji na generację pięknieje. Chciałbym dodać, że absolutnie nie potępiam podejścia Renault. Skoro coś działa, to nie należy tego przesadnie usprawniać, a tam, gdzie było średnio lub tragicznie, wsłuchać się w głosy krytyki, wyciągać wnioski, wdrażać nowe rozwiązania. Wnętrze nowego Clio jest jak odpowiedź na długą, na papierze toaletowym, listę życzeń i zażaleń. Samochody dziś naszpikowane są elektroniką i systemami wspomagającymi kierowcę. Tego się nie obejdzie, bo takie są wymogi prawne. Ale jakoś trzeba tę elektronikę obsłużyć i stąd te wirtualne zegary oraz duże wyświetlacze na środku konsoli. Często słyszę porównania do tabletów z dyskontów i rzeczywiście, dotychczas poniżej segmentu premium trudno było znaleźć dobry system inforozrywki, zarówno pod względem jakości wykonania obudowy, jak i interfejsu.
Żeby daleko nie szukać, Renault Megane, Talisman, Scenic czy Espace mają taki właśnie interfejs z szatą graficzną projektowaną przez zespół, który pamięta jeszcze czasy Minitela. Jeśli nie wiesz, co to takiego Minitel, zgoogluj sobie. Zamiast przenosić ten sam system inforozrywki do nowego Clio, bo tak byłoby taniej, projektanci wzięli wszystko, co dotychczas proponowało Renault, konkurencja zgniotło to w kulkę i wyrzuciło do śmietnika. Czegoś tak dobrego nie widziałem w Renault nigdy. Przepraszam, ale to będzie dłuższy opis systemu inforozrywki, więc jeśli dla Ciebie ważniejsze są inne kwestie, idź sobie teraz zrobić kanapkę, do Twojego powrotu powinienem skończyć. Sama obudowa jest elegancko wykończona, a zachodzący na krawędzie przezroczysty plastik ma kolorowy połysk. Spokojnie, to powłoka antyrefleksyjna. Grafika jest prosta i nowoczesna, rozdzielczość wysoka, a teraz najlepsze. Interfejs jest najbardziej zrozumiały i przejrzysty, z jakim się dotychczas spotkałem w jakimkolwiek samochodzie. Najlepszym tego przykładem będzie sterowanie systemami bezpieczeństwa i wspomagającymi kierowcę. Zamiast przeklikiwać się przez wielostopniowe menu, gdzieś tu ustawienia i tak dalej, wystarczy sobie przejść tu, proszę bardzo, mam jeden duży obrazek i nie zastanawiam się, co to jest ochr, pisz, psz, zdyż, tylko jest wyraźny rysunek. Wszystko pokazuje się, jeśli chcę coś wyłączyć, klikam i działa. To takie proste. Można skonfigurować sobie ułożenie poszczególnych kafelków tak, żeby mieć pod ręką zawsze najczęściej używane funkcje, ale to nie wszystko. Renault poszło o krok dalej i teraz można sobie skonfigurować takie elementy, które ludzi takich jak ja denerwowały kiedyś w przeszłości, jak na przykład dostęp bezkluczykowy w wydaniu Renault. W Renault zawsze musiałem walczyć z otwierającym się i zamykającym samochodem. Wystarczyło przejść obok samochodu z kartą w kieszeni i auto się otwierało. Często jeszcze z dźwiękiem, żeby nie było wątpliwości. Świetnie. Załadowałem rzeczy do bagażnika. Idę otworzyć bramę, a samochód się zamyka i potwierdza to sygnałem dźwiękowym. Wracam, otwiera się i znów bip, bip. Przypominam, że jest czwarta rano, a ja wyjeżdżam na plan zdjęciowy. Sąsiedzi musieli kochać każde testowe Renault jeszcze bardziej niż ja. Aby tego uniknąć, mogłem to zbliżeniowe otwieranie i zamykanie się wyłączyć, ale wtedy trzeba było samochód otwierać i zamykać pilotem, a nie na przykład przyciskiem na klamce, czyli dostęp nie był już bezkluczykowy. A teraz mogę sobie to wszystko skonfigurować. Można zbliżeniowo przyciskiem na klamce samochodu, może witać mnie samochód światłami i osobno dźwiękiem podczas uruchamiania, albo mogę sobie to powitanie w ogóle wyłączyć, czyli da się! Kilka słów o samym kokpicie. Mimo poszerzenia auta, wewnątrz czuć, że to mimo wszystko samochód z segmentu B. Nie wiem, po co ta szeroka środkowa konsola na wysokości kolan, skoro jest na niej tylko dźwignia zmiany biegów. Może chodziło o zachowanie proporcji i doceniam oświetlenie zamykające część kokpitu kierowcy, Ale ja wolałbym więcej miejsca na kolano, szczególnie że środkowa konsola jest tak wykończona, że uderzam kolanem w krawędź jakiegoś elementu. Niezależnie od dotykowego panelu, Renault pozostawiło masę fizycznych przycisków do obsługi najważniejszych funkcji pojazdu. Można się czepiać, że te tu koło klimatyzacji są słabo widoczne, szczególnie w dzień, kiedy się nie świecą, ale najważniejsze, że są. Jedyne, co mnie irytuje, to nowa wersja joysticka do y, obsługi radia. Jest jak zwykle schowany przed kierownicą, teraz ma jeszcze jakiś nowy układ i jak zwykle nie wiem, co do czego służy. Jest półka na telefon z gniazdami U S B i dwunastowoltowym. Są kieszenie w drzwiach, w których zmieści się półlitrowa butelka, głęboki schowek przed pasażerem, niewielki w podłokietniku. Są uchwyty na napoje i nawet miejsce na kartę klucz. I jeszcze schowek na drobiazgi nad lewym kolanem. Wykończenie kabiny podoba mi się, przynajmniej wizualnie, bo w dotyku plastik jest bardziej twardy niż miękki. Peugeot dwieście osiem ma przyjemniejsze wykończenie kabiny, ale tamten w Peugeot system inforozrywki ma już parę lat i dziwi mnie, że zamiast wraz z Oplem zrobić nowe otwarcie, P S A uparcie pakuje do samochodów tę udawaną kamerę trzysta sześćdziesiąt, a Renault Clio ma kamerę trzysta sześćdziesiąt i w dodatku taką, która uruchamia się od razu, a nie pół godziny po uruchomieniu pojazdu, jak w jakimś, nie wiem, Land Roverze. Clio ma też system wspomagający parkowanie. Działa lepiej niż w Peugeot, to akurat nie jest wielkie osiągnięcie, ale parkowanie zajmuje tyle czasu, że gdybym nie umiał parkować, to bym się w międzyczasie zapisał na jazdy doszkalające i nauczył się parkować we własnym zakresie. Nic dziwnego, że B M W za dwieście tysięcy robi to lepiej, ale lepiej robi to też tańszy od B M W Volkswagen. Silniki do wyboru benzynowe trzycylindrowe o mocy sześćdziesięciu pięciu lub stu koni mechanicznych, czterocylindrowe o mocy stu trzydziestu koni mechanicznych i nieśmiertelny czterocylindrowy diesel jeden pięć o mocy stu piętnastu koni mechanicznych. stutrzydziestokonna benzyna dostępna jest z siedmiostopniową skrzynią dwusprzęgłową, reszta z pięciobiegowym manualem. To jest wersja stukonna. Moment obrotowy to sto sześćdziesiąt niutonometrów, czas od zera do setki poniżej dwunastu sekund, zużycie paliwa w cyklu mieszanym według normy W L T P nieco ponad pięć litrów na sto kilometrów do osiągnięcia.
No, elastyczności to tu nie ma. W dodatku przełożenia są krótkie, więc podczas manewru wyprzedzania przygotuj się na co najmniej jedną zmianę biegu. No i brakuje szóstki. W trasie chętnie włączyłbym wyższy bieg, bo wyciszenie jest słabe. Pomijam już fakt, że trzycylindrowy silnik Renault ma nieprzyjemne brzmienie przy niskich prędkościach, szczególnie kiedy jest zimny. Powyżej stu kilometrów na godzinę wewnątrz robi się zauważalnie głośno, do tego stopnia, że nie słychać pykania kierunkowskazów. Zdaję sobie sprawę z tego, że Clio to przede wszystkim auto miejskie, ale do centrum z przedmieść trzeba czasem dojechać drogą szybkiego ruchu. W dodatku twarde plastiki sprawiają, że każdy hałas wewnątrz jest dodatkowo wzmacniany. Zresztą inne dźwięki z zewnątrz też przedostają się do środka. Tu akurat Peugeot dwieście osiem sprawdzał się lepiej. Prowadzenie o wiele lepsze niż w Peugeot dwieście osiem, to znaczy nawet podczas szybkiej jazdy nie mam wątpliwości, że Clio pojedzie tam, gdzie je skieruje. Układ kierowniczy nie jest tak bezpośredni jak w dwieście osiem czy w Fieście, ale zawieszenie jest odpowiednio sztywne, a jednocześnie odpowiednio sprężyste. Udany kompromis. Widoczność jest taka sobie, to znaczy jakimś cudem Renault udało się zamontować takie lusterko po stronie pasażera, że kilka razy złapałem się na zajechaniu komuś drogi. Tu naprawdę potrzebny jest system monitorujący martwe pole. No i jeszcze widoczność we wstecznym lusterku. Opadająca linia dachu sprawia, że samochodów jadących dalej praktycznie nie widać. Trzeba się schylać, żeby coś dojrzeć. Wrócę jeszcze na chwilę do systemów wspomagających kierowcę i systemu inforozrywki. System wspomagający utrzymanie na pasie ruchu wibruje, zaraz go sobie włączymy, a nie pika i ja wolę to rozwiązanie, bo wtedy wszyscy pasażerowie nie słyszą tego. Ale ten system jest moim zdaniem zbyt czuły i interweniuje zbyt często. I to przy, wydawałoby się, normalnej jeździe. Za to bardzo doceniam fakt, że informacje o ograniczeniach prędkości wyświetlane są na środkowym ekranie, o ile nie jest włączony Android Auto, oraz na wirtualnych zegarach, niezależnie od tego, czy korzystam z nawigacji Renault czy Android Auto. Ograniczenia sczytywane są ze znaków, a nie tylko odczytywane z pamięci. Ponadto wskazówki z nawigacji, tej wbudowanej i Android Auto, wyświetlane są na zegarach. Podoba mi się też wskaźnik pokazujący dystans od poprzedzającego pojazdu, ale wyrażany jest on po pierwsze w ułamkach sekund, a po drugie w kolorach, więc łatwo się zorientować, kiedy jedziesz za blisko do poprzedzającego pojazdu, kiedy należy trzymać większy dystans. Pamiętaj, że pięćdziesiąt kilometrów na godzinę to niecałe czternaście metrów na sekundę, a dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę to już dwadzieścia pięć metrów na sekundę. A w dobry dzień twój czas reakcji to około sekundy.
Inne drobiazgi, które zupełnie nie mają wpływu na prowadzenie, ale bardzo mi się podobają, to możliwość skonfigurowania ikony pokazującej moją lokalizację na mapie w nawigacji i ten mały samochód na zegarach, który ma nawet migające kierunkowskazy. Urocze. Mniej urocza jest ilość miejsca z tyłu, to znaczy mieszczę się za fotelem ustawionym dla mnie, ale parę centymetrów więcej na nogi by nie zaszkodziło. W kieszeniach tylnych drzwi z trudem upycham półlitrową butelkę, nie ma portów U S B ani gniazda dwunastowoltowego, za to jest nadspodziewanie dużo miejsca nad głową. Bagażnik w Clio to dla mnie zagadka. Przypominam, że Clio piątej i czwartej generacji są praktycznie tych samych rozmiarów. Clio cztery miało bagażnik o pojemności trzystu litrów, a Clio pięć według Renault ma bagażnik o pojemności trzystu dziewięćdziesięciu jeden litrów. Nie wiem, w jakim świecie, jakim cudem i jakimi metodami pomiarowymi Renault udało się osiągnąć ten wynik, bo z pomiarów zwykłą miarką wychodzi dwieście siedemdziesiąt pięć litrów, dodam jeszcze szesnaście pod podłogą zamiast koła zapasowego, żeby można było mieć dwieście dziewięćdziesiąt jeden i powiedzieć, że to czeski błąd. Ale Renault twardo podaje trzysta dziewięćdziesiąt jeden litrów w każdym komunikacie, w każdej specyfikacji, nawet w filmie instruktażowym na kanale YouTube. Jeśli jesteś pracownikiem Renault i masz wiedzę na temat tego pomiaru, napisz do mnie, chętnie przedstawię wyjaśnienie w osobnym odcinku. Pomijając rozbieżność w pojemności między danymi Renault a moimi pomiarami, bagażnik ma bardzo regularny kształt. I to jest plus. Są haczyki na siatki z zakupami i nie są takie złe, na jakie wyglądają. I to też jest plus. Jest podwójna podłoga, którą można w dodatku jakoś tak zamocować, o, w ten sposób, w pozycji otwartej. I to też jest plus. Dzięki podwójnej podłodze po złożeniu oparć uzyskujemy płaską przestrzeń ładunkową i to jest kolejny plus. Jest też porządny uchwyt do zamykania klapy. No poprawili ten nieszczęsny bagażnik. Ale te plusy nie powinny przesłaniać nam minusów. Po pierwsze, przycisk do otwierania bagażnika jest na zderzaku we wnęce na tablicę rejestracyjną, więc przez pół roku będziesz sobie brudzić ręce przy otwieraniu. Po drugie, próg ładunkowy jest wysoki, nawet z podłogą w górnym ustawieniu. Trudno wyjmować cięższe przedmioty. I po trzecie, oświetlenie bagażnika. Pierwszego dnia nie mogłem znaleźć przełącznika i słusznie, bo go nie ma. Oświetlenie bagażnika połączone jest z oświetleniem wnętrza, ale nie mogłem znaleźć przełącznika. I słusznie, bo go nie ma. Są tylko lampki do oświetlenia mapy. Oświetlenie wnętrza spięte z drzwiami włącza się z poziomu systemu inforozrywki. Kurtyna.
Ceny Renault Clio zaczynają się teoretycznie od czterdziestu sześciu tysięcy dziewięciuset złotych, ale de facto taki samochód nie istnieje, bo trzeba dopłacić trzy i pół tysiąca złotych za pakiet klimat, czyli najtańsze Clio naprawdę kosztuje ponad pięćdziesiąt tysięcy złotych. Testowy egzemplarz w wersji R S Line ze stukonnym silnikiem kosztuje niecałe sześćdziesiąt osiem tysięcy, plus dodatkowe wyposażenie to wydatek rzędu osiemdziesięciu tysięcy złotych. Renault Clio piątej generacji to na pewno duża poprawa w stosunku do czwórki. Za same multimedia brałbym nowe Clio w ciemno. Jasne, w paru miejscach projektanci poszli na skróty, ale mnie cieszy, że w wielu miejscach wsłuchano się w głos zawsze niezadowolonych dziennikarzy i być może nawet też paru niezadowolonych klientów, którzy w przeciwieństwie do dziennikarzy nie zmieniają samochodów jak rękawiczek raz w tygodniu albo i częściej i muszą się później z tymi niedoróbkami męczyć. A co Ty sądzisz o nowym Clio? Daj mi znać w komentarzach pod filmem. Subskrybuj, oceniaj, dziel się moimi testami. Nowe odcinki w każdy piątek, a pełną wersję tego testu obejrzysz na antenie kanału Motowizja w programie Motojazda Garaż Motowizji. Premiera w niedzielę o dwunastej, powtórka w poniedziałek o dwudziestej.